Hej, witajcie! Dzisiaj pogadamy o triggerach, czyli tych momentach, kiedy coś lub ktoś wywołuje w nas silną, nieprzyjemną reakcję. Czasami jest to złość, czasami smutek, a czasami czujemy się kompletnie bezsilni. Każdy to zna, prawda? Ale co jeśli powiedziałabym Ci, że trigger to nie wróg, że to tak naprawdę to sygnał, który może pomóc Ci uwolnić coś ważnego. No i że radykalne wybaczanie może tu zrobić prawdziwą magię. Brzmi dobrze? Ale zanim zaczniemy, bardzo zachęcam Was do lajkowania i subskrybowania. Mam na imię Monika i witam Cię ponownie na moim kanale, gdzie odkrywamy cuda rozwoju i transformacji. No to lecimy. Co to są triggery? Triggery to sytuacje, słowa lub zachowania innych osób, które wywołują w nas silne emocje. Często złość, smutek lub poczucie odrzucenia, poczucie winy. Zwykle są powiązane z naszymi starymi ranami i przekonaniami, dlatego reakcja bywa mocniejsza niż wynikałoby to z samej sytuacji. Więc triggerem nie jest ten, kto cię wkurzył. Największy błąd, jaki robimy, kiedy coś nas triggeruje, to obwinianie innych. To przez niego, to przez nią. Gdyby nie ona, nie on, to byłoby mi lepiej. Ile razy tak pomyślałeś o swojej partnerce, czy mężu, teściowej, szefowej? Ale prawda jest taka, że trigger to coś, co już w nas było. To trochę jak przycisk, który ktoś przypadkiem nacisnął. Ale przycisk już tam był. Więc zamiast skupiać się na tej osobie czy sytuacji, warto zadać sobie pytanie. Co tak naprawdę mnie tu rusza? Skąd ja to znam? Skąd to się tam wzięło? Pamiętajmy, że trigger to informacja, a nie wyrok. Okej, coś cię wkurzyło. Ktoś powiedział coś głupiego, zachował się nie w porządku, zignorował cię i czujesz to w ciele, ściska cię w brzuchu, serce wali, oddech przyspiesza i wszystko w twoim ciele i głowie krzyczy stop.
Zanim wejdziesz w spiralę myślenia, jak ona, on mogło, mogli mi to zrobić, zrób krok w tył i zauważ, co dzieje się w tobie. Spróbuj tego. Weź głęboki oddech i powiedz sobie, to nie o nich, to moja rana się odezwała. Zamiast analizować, po prostu poczuj to w ciele. Może napięcie, może drżenie. Pozwól temu być, nie uciekaj. Połącz się z tą częścią siebie. Ona woła ciebie o uwagę. Ta część ciebie chce być zauważona, dlatego tak to boli. Trigger to nie kara, tylko informacja. Przekazuje ci miejsce, które wymaga uzdrowienia, a ponieważ wszystkie nasze nieuwolnione emocje kodują się w ciele, ciało to jest nasza podświadomość. Dlatego czujemy to w ciele. Nie uciekaj, nie próbuj zapomnieć, nie włączaj kolejnego filmu na YouTubie czy Netflixie, nie zajadaj tych emocji. Poczuj je. Teraz podam Ci sześć kroków, jak to zrobić w praktyce. Jak już to poczujesz, czyli to jest ten pierwszy krok. Krok drugi, nazwij, co cię triggeruje. Na przykład wkurza mnie, że ktoś mnie ignoruje, albo wkurza mnie, że on daje mi do zrozumienia, że jestem w czymś gorsza, albo że popełniłam błąd. Cokolwiek to jest, po prostu to nazwij. Krok trzeci. Zadaj sobie pytanie, skąd ja to znam. Kiedy ostatnio czułam, czułem się tak samo? Zastanów się, co ci przypomina ta sytuacja. Krok czwarty. Sprawdź, co w tym jest dla ciebie. Może to przypomina ci dzieciństwo, może kiedyś ktoś cię nie słuchał i bolało, czyli krok trzeci jest połączony z krokiem czwartym. W kroku czwartym nazywamy po imieniu to, co nam się przypomniało. A jeśli ci się nic nie przypomniało, to nie masz takiego znaczenia. Być może przypomni ci się to jutro, a być może wcale. Ważne jest, że łączysz się z tą częścią siebie, że ją zauważasz. Krok piąty. Oddychaj i poczuj to w ciele. Nie walcz z tym, nie oceniaj, po prostu bądź. Zaakceptuj tą część siebie, która to czuje. I powiedz do tej części siebie, że ją widzisz i akceptujesz. Jeśli możesz, to przytul tą część siebie. I krok szósty. Wybacz dla siebie. Powiedz sobie, wiem, że ta sytuacja i ta osoba pojawiły się dla mnie, dla mojego uzdrowienia. Wybieram uwolnienie. Nie muszę już dźwigać tej rany. Oddaję ten problem wszechświatowi. I weź głęboki wdech i wydech. A jak tutaj działa zastosowane radykalne wybaczanie?
Radykalne wybaczanie nie oznacza, że udajemy, że nic się nie stało. To nie oznacza też, że akceptujemy złe traktowanie. Chodzi o to, żeby uwolnić siebie, bo dopóki trzymasz w sobie urazę, dopóty ta sytuacja ma nad tobą władzę. Radykalne wybaczanie to metoda, która daje poczucie ulgi i uwolnienia. Zamiast więc myśleć, nie wybaczę, bo to niesprawiedliwe, spróbuj spojrzeć na to inaczej. Co jeśli ta sytuacja przyszła do mnie po coś? Co jeśli jest w tym jakaś lekcja? I zabaw się w detektywa i odkrywcę. Radykalne wybaczanie mówi, że każda trudna sytuacja ma ukryty sens, nawet jeśli teraz go nie widzimy. Nie chodzi o to, by na siłę szukać sensu w cierpieniu, ale o to, by przestać być ofiarą i odzyskać swoją moc. I na zakończenie. Czy ten proces jest łatwy? Nie zawsze. Ale im częściej to robisz, tym mniej mocy mają nad tobą triggery. Zaczynasz zauważać, że zamiast wkurzać się na innych, zaczynasz rozumieć siebie. Zaczynasz częściej odpuszczać, mniej się przejmować i zaczynasz nosić w sobie więcej spokoju i zrozumienia dla innych. A to ogromna wolność. Więc jeśli następnym razem coś cię rozwali, spróbuj zatrzymać się i spojrzeć na to inaczej. A jeśli chcesz głębiej wejść w temat wybaczania i emocjonalnego uwalniania, to daj mi znać w komentarzu. Chętnie nagram więcej materiałów. Przypominam również, że oferuję pierwszą sesję gratis. Wystarczy tylko, że zapiszesz się na moją stronę na Facebooku, zostawię link poniżej w opisie i polubisz mój ostatni post i napiszesz do mnie wiadomość, proszę o darmową sesję. Zaznaczam, że liczba sesji jest ograniczona. Dzięki za dziś. Jeśli ten film był dla Ciebie wartościowy, proszę zostaw lajka i zasubskrybuj. Do zobaczenia, do następnego razu. Cześć.